Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, za to kolejny odcinek na tym kanale. Z powodu tego, że już w niedzielę zakończy się sezon Pucharu Świata 23-24, czas sobie ten sezon pomalutku podsumować, no bo rzeczywiście, no cóż, był on ciekawy. Może mimo tego, że taką największą imprezą były Mistrzostwa Świata w lotach, to jest co podsumować. No i właśnie dziś sobie tak podsumuję. Jak widzicie, mamy tych kategorii 5. Doskonały sezon, bardzo dobry sezon, dobry sezon, średni sezon i słaby. I jak widzicie, tutaj mamy tak naprawdę reprezentację, bo wiadomo, jeżeli mielibyśmy robić to pojedynczymi skoczkami, to by to zajęło z godzinę, a tak trochę to zajmie więcej. Wliczałem tutaj wszystkie reprezentacje, które zapunktowały w Pucharze Narodów, czyli tak naprawdę też wszystkie, które startowały w Pucharze Świata, chociaż no, nie wiem, Chiny startowały? Chyba nie, może ani razu. No ale rzeczywiście tutaj te wszystkie reprezentacje, które są, punktowały w Pucharze Narodów. Mam nadzieję, że żadnej nie pomyliłem, więc chyba bez przedłużania liczymy, bo jest tych trochę nacji. Rozpoczynamy od Estonii. Oczywiście jedynym Estończykiem był sam Artti Aigro, chociaż chyba tam startował Vargul, jak mi się wydaje, ale uznam to za średni sezon dla Aigro, bo wydawało mi się, że jak dołączy do kadry norweskiej, to no będzie fajnie skakał, a to nadal przypominało tego starego Aigro. Będzie raz punktował, raz nie będzie. Tutaj nie będziemy się wywodzić nad tym zbyt długo, bo nie ma co, no ale zobaczymy, czy te prace może za 2-3 lata ta współpraca z Norwegami pójdzie na plus, bo wydawało się, że po tym jak opuścił Finlandię, no to będzie to wyglądało dobrze. Bułgaria. Szczerze, jestem trochę rozczarowany w Zografskim, więc też daję mu sezon średni, dlatego że początek wyglądał bardzo fajnie i aby taki cały sezon miałby jak ten początek sezonu, to dałbym może nawet na bardzo dobry. Ale jednak po tym, co robił w lato, spodziewano się coraz więcej, ale chyba przed turniejem czterech skoczni coś się stało i Zografski zaczął tylko w pojedynczych konkursach punktować. Słabo, no bo rzeczywiście te lato zapowiadało się naprawdę świetnie, a wyszło jak wyszło. Turcja. No ja tu patrzę na słaby sezon, bo gdy sobie popatrzymy, no to Ipcioglu tak naprawdę co rok robił progres i wydawało się, że już w 2023 to będzie wszystko wyglądało bardzo fajnie. A tu nagle przychodzi sezon, w którym chyba tylko raz awansował do drugiej serii, a patrząc na lato, gdzie nawet był na podium letniego Grand Prix, no to też kurczę wydawało mi się, że tu naprawdę może powalczyć o fajne lokaty. No ale cóż, zobaczymy jak to wyjdzie w następnym sezonie, czy w ogóle będziemy już mieli takiego Ipcioglu mocnego, może wróci do tej fajnej formy, jakichś pojedynczych fajnych wystrzałów, bo jedyne na razie to stać Ipcioglu na takie pojedyncze przebłyski.
Mamy Rumunię, no i oczywiście słaby sezon, no bo kto mógł tu zabłysnąć? Rumuni, jeżeli startowali w konkursach albo kwalifikacjach, to zamykali tabelę. Punktowali tak naprawdę dzięki temu, że były konkursy duetów, a też tak naprawdę punktowali dlatego, że w tych konkursach duetów było mniej niż 12 reprezentacji i to tak naprawdę tyle. No, co to będę się rozwodził? Nie ma żadnego talentu, nie ma nic. Rumunia jest po prostu absolutnym outsiderem, jeżeli chodzi o skoki narciarskie i chyba to się w ogóle nie zmieni. Francja. No, damy ten średni sezon tylko dlatego, że Valentin Foubert wreszcie zapunktował w Pucharze Świata, bo Francuzi chyba czekali na to od 2019 roku, chyba od konkursu w Oslo, tak mi się wydaje, a może jeszcze trochę dawniej, chyba w 2018. No ale rzeczywiście, jednak długo czekali na te punkty i Foubert to jest fajna nadzieja, bo jak patrzyłem na te loty w Oberstdorfie, to naprawdę fajnie się tutaj spisywał, szczególnie w Willingen, gdy zapunktował, więc fajnie, że wreszcie zapunktowali Francuzi, mało, ale jednak zapunktowali, też trochę dzięki Foubertowi, no ale rzeczywiście miał taki jeden z lepszych konkursów, no i pokazał, że skakać dobrze może, no ale nadal jednak to nie jest chyba to, czego oczekują Francuzi, bo przecież wiemy, że no, chcieliby jeszcze raz takiego mieć Vincenta de Comsevuły czy Emanuela Shedala, no rzeczywiście, ale niestety na takiego Shedala czy de Comsevułę się nie zanosi. Dziwnie mi czasami tutaj wywala, pewnie przez te reklamy, bo siedzę na internecie i wiadomo dlaczego. No bo gdyby nie internet, to bym tego nie mógł zrobić, tej tier listy. Finlandia. Ja powiem, że dobry sezon, bo Kytosaho świetnie odpalił na Mistrzostwach Świata w lotach, Nousiainen miał przebłyski tak samo jak Aalto, pojawiła się nowa gwiazda Kasperi Valto, taka nowa nadzieja, no ale punktował bardzo mało. Ale nie wiem, co się stało w Iiro Palosaarim w ogóle, bo fajny chłop, patrząc na niego, mistrz świata juniorów, wydawał się ogromny talent, a tu chyba ani razu nie wystartował w Pucharze Świata i rzeczywiście teraz taką największą nadzieją jest Valto. Patrząc na Kytosaho, wydaje mi się, że jest potencjał na czołową dziesiątkę i na Antiego Aalto, i na Nousiainena, ale coś brakuje. Ale ten sezon nie był zły rzeczywiście, szczególnie te siódme miejsce Kytosaho na Mistrzostwach Świata w lotach to wreszcie taki fajny wynik, na który wreszcie czekali Finowie. No to dobra, przechodzimy dalej. Ukraina. To będzie może to kontrowersyjne, ale ja zaznaczę na średni sezon, bo szczerze Marusiak wydawało się, że w tym sezonie będzie skakał fajnie, a tak to wyszło znowu tak dziwnie, że dopiero pod koniec sezonu odpalił, ale widać z niego lotnik znakomity. Może ktoś powiedzieć, okej, ale był 11 w Vikersundzie. No tak, ale no wydaje mi się, że mógł takich jeszcze kilka lokat fajnych uzbierać. Dobra, niech pod koniec sezonu zapunktuje, ale wydaje mi się, że trochę za późno, bo po tym jak prezentował się w drugiej połowie sezonu, to spodziewałem się, że będzie naprawdę skakał troszeczkę lepiej, jeżeli chodzi o to i te skoki będą wyglądać naprawdę fajnie i no, to tak wyszło naprawdę bardzo średnio.
Jeżeli chodzi o to wszystko. No wiadomo, jako jedyną może tylko punktować dla Ukrainy, bo Kaliniczenko mimo tego, że czasami startuje, to nie stać go nawet na to, ażeby do pierwszej serii czy do drugiej wejść. Włochy. Bardzo dobry sezon. Nie robimy, ja tu uznaję to tak, te listy takim, że patrzymy też na to, co stać tą reprezentację, bo rzeczywiście nie mogę uznać Włochów za średni sezon, dlatego że ich pozycje w Pucharze Świata nie są fajne. Ja patrzę na to, jaki mają potencjał i co ich było stać na początku sezonu. Rzeczywiście Włochów, no patrzymy Campregher. No trzeba przyznać, że szacun dla niego, że potrafił przynajmniej raz zapunktować, szczególnie, że w FIS Cupie czy Pucharze Kontynentalnym nie potrafił jeszcze rok temu czy 2 lata temu punktować. Jest Cecon, który no nadal nie robi jakiegoś wielkiego progresu, w ogóle nie robi, ale jest Bresadola i Insam, którzy robią ten progres. Wiadomo, Bresadoli wydarzy się jakiś wypadek przy pracy, słabsze skoki, ale Insamowi jest ta ogromna stabilność. No i widać, że jeden taki dobry konkurs i może być w top 10, więc naprawdę trzeba przyznać, że tutaj Włosi skaczą naprawdę fajnie, tylko żeby jeszcze popracować nad Campregherem, popracować nad Ceconem, bo rzeczywiście, jeżeli chodzi o Włochów w Pucharze Kontynentalnym, to jest tam przepaść, rzeczywiście, przepaść pokoleniowa, ale rzeczywiście fajnie się ogląda taką reprezentację Włoch, jeżeli chodzi o same wyniki i to trzeba pochwalić na pewno. Co mamy dalej? Mamy Szwajcarię. Ja tu oczywiście uznaję bardzo dobry sezon. Trochę wykierowany przez Gregora Deschwandena i te jego dwa podia. On był świetny. Też na pewno na plus Remo Imhof, który był to jego taki pierwszy pełny sezon w karierze i punktował przyzwoicie. Na minus na pewno Kilian Peier, bo rzeczywiście spodziewałem się chyba trochę od niego więcej, ale te kontuzje nadal ciążą na nim. Ale jak mówiłem, trochę to wykreował wszystko Deschwanden tymi dwoma podiami, bo rzeczywiście jednak przyszedł Rune Velta i nikt się nie spodziewał, że zrobi tak mocnego Deschwandena, który wiadomo, pod koniec sezonu trochę opadł z sił, ale rzeczywiście, no wreszcie czekali na Szwajcara na podium. Same letnie Grand Prix wyglądało naprawdę fajnie, ale no widzimy, co się stało z Zografskim podczas takiego letniego Grand Prix w sezonie zimowym. Ale jak widać, tą formę potrafił utrzymać i to jest najważniejsze. Przechodzimy do Słowenii. Oczywiście tu bardzo dobry sezon, doskonały nawet. Turbulencje były. Lovro Kos został liderem kadry, który nagle też opadł z formy. Timi Zajc, mistrz świata z skoczni dużej w Planicy, też tak skakał bardzo miernie. Peter wrócił i nadal skakał dobrze. Lanišek miał też małe problemy, ale mimo tego Słowenia obroniła złoto mistrza świata w lotach w drużynie. Zajc był brązowy, może gdyby odwołano ten sobotni konkurs, mógłby być nawet mistrzem świata. Byłby mistrzem świata, bo był pierwszy po tym pierwszym dniu, no ale rzeczywiście trochę szkoda tych problemów, no ale rzeczywiście nadal Słowenia pokazuje się z dobrej strony, a ten sezon letni nie zapowiadał na to, że będzie dobrze, bo wydawał się taki duży kryzys, kadra by w ogóle nie skakała na dobrym poziomie, Ale jednak jak widać ta kadra nadal się utrzymywała. No i szczególnie znowu końcówka sezonu należy do nich, tak jak zawsze, gdy już czują ten zapach planicy i końca sezonu zawsze Słowenia odpala i to jest niesamowite. Dobra, przechodzimy dalej. Kazachstan, no co tu będziemy się rozgadywać? Słaby sezon. Pojedyncze wyskoki Wasiliewa, cieszy mnie powrót Kaczenki, ale no co z tego? Są młodzi, jest Mizernik, jest Nazarenko, ale co z tego, jak oni w ogóle nie mają nic, nie mają jak skakać. Są te obiekty w Czuczyńsku powiedzmy, no ale co z tego, jak Kazachstan nie ma jak. Nie ma żadnych trenerów, nie ma nic, nawet jakby takiego Witchelca wziąć, to on chyba nic tam sobie z tym nie poradzi, jak w polskiej reprezentacji w piłce nożnej. Weźmiesz Guardiola, on nic z tym nie poradzi. Tak samo tutaj, więc chyba tu nie ma co się rozwodzić. Stany Zjednoczone. Ja uważam, że jest to bardzo dobry sezon, bo rzeczywiście kto by się spodziewał, że taki Tate Frank, który jeszcze przed tym sezonem nie miał debiutu w Pucharze Świata, teraz będzie tak naprawdę punktował co konkurs. Naprawdę ogromny talent i Eric Belshaw to też naprawdę niesamowita perełka. Rzeczywiście dwóch naprawdę młodych zawodników, no i wydaje mi się, że jak Stany Zjednoczone to spierdzielą, to chyba będą musieli kolejne 20 lat czekać na taki talent, na takie dwa talenty, bo to są dwa talenty, obaj nawet nie mają 20 roku życia, oni poniżej są tego 20 roku życia i oni skaczą dobrze. Wiadomo, Bickner, Larson, Urlaub to nadal jednak półka niżej, ale najważniejsze jest ta młodzież, bo może za 2-3 lata Belshaw i Franz będą skakali na poziom czołowej dziesiątki. I życzę tego, bo fajnie, żeby te kolejne nowsze reprezentacje, takie mniej znane, pojawiły się w elicie albo w czołówce Pucharu Świata. O to nam tak naprawdę chodzi. Czesi. No sezon średni, znowu tutaj wykreowany przez samego Koudelkę, który jako jedyny punktował. No i co można powiedzieć? Holub, Rydl i ta reszta kadry w ogóle jest cieniem samego siebie, nawet nie potrafił dorównać swojemu starszemu Koudelce, no ale właśnie, Koudelka nie ma żadnego wsparcia, jako on jedyny może punktować, ale no, ucieszyło mnie, gdy zobaczyłem Koudelkę w top 10 w Willingen czy też w Trondheim, bo rzeczywiście to jest takie coś, które daje nadzieję, ale taką małą czeskim skokom, że coś pójdzie na dobre tory, ale no obawiam się, za 2-3 lata, no to Czechy mogą być jak absolutnie Rumunia, czyli tak naprawdę bez skoczni na Puchar Świata, wszystko tam jest wyburzane. No i tak naprawdę tylko czeskie skoki kobiece zostają, bo tam jakkolwiek coś tam się trochę lepiej prezentuje, no ale to tyle, no. Reszta jest absolutnie do bani. No i tak naprawdę zostało nam takie 5 nacji należące do tej czołówki Pucharu Świata. Norwegia. Dobry sezon. Trochę wyratowali to końcówką, no ale konflikt ze Szteklem, Mistrzostwa Świata w lotach bez medalu, absolutna niestabilność Forfanga to kolejna rzecz. No w ogóle to wszystko wyglądało bardzo niestabilnie. Granerud w ogóle wypadł z formy. Jeszcze rok temu można było powiedzieć, że okej, tam Granerud kreował cały zespół i ciągnął to i też trochę wszystko się rozmazało, to zło z tym dobrem po tym, jak Granerud zdobył kryształową kulę, no ale rzeczywiście to było za mało. Teraz widzimy, nie było Graneruda i nie było lidera.
Po tych Mistrzostwach Świata w lotach fajnie zaczęli chłopaki skakać. Sundal też fajnie zaczął skakać, naprawdę. No ale co z tego? Norwegowie medalu nie zdobyli, na najważniejszych turniejach zawiedli, jak w Rower, gdzie też walczyli do końca, a Forfang i Lindvik wypadli w ostatnim konkursie fatalnie. No rzeczywiście, zobaczymy, jestem ciekawy, jakie zmiany nadejdą. Może asystent Aleksandra Stöckla będzie teraz trenerem Norwegii. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No ale Norwegia ma potencjał, ale też w ostatnich miesiącach chyba problemy ze związkiem, tam wycofują się sponsorzy. Będzie ciekawie, jak to będzie wyglądało w lato i za rok, bo przecież za rok Mistrzostwa Świata w Trondheim w narciarstwie klasycznym, więc tam jednak będzie ogromny wstyd medalu nie zdobyć. Japonia. No tutaj kurde mać, czekaj, bo nie wiem, co się dzieje. O, teraz wszystko git. Japonia, bardzo dobry sezon, bo rzeczywiście Kobayashi nadal w formie, chociaż początek na to nie wskazywał, ale wreszcie Kento Sakuyama stworzył mocnego zawodnika japońskiej kadry. Nakamura opadł sił, fatalny sezon dla niego, ale jest Ren Nikaido. Wreszcie pokazał to, że potrafi skakać nie tylko w zimę, ale i w lato. Naprawdę fajnie mi się go ogląda, świetny lot, bardzo dobrze lata. Jeżeli chodzi, czy lata, dobrze, bardzo ładnie skacze na skoczniach dużych, bo dla mamucich jeszcze jest to trochę do dopracowania, ale on też jeszcze jakoś dużo szans na latania nie miał. No rzeczywiście, Junshiro też wreszcie skakał na takim przyzwoitym poziomie. Taka sinusoida, ale o wiele lepsza, bo w tych ostatnich latach ciuło pojedyncze punkty. I Kasai, który wrócił. No wiadomo, brakowało tego czwartego. Był Taku Takeuchi, Naoki Nakamura, ale oni byli fatalni patrząc. Oni potrafili raz zapunktować i przyszedł Kasai pod koniec sezonu i im punktuje. To jest bardzo ważny punkt kadry japońskiej i to jest niesamowite. No i tak to wygląda, no. Fajny sezon, o wiele lepszy niż rok temu, bo rok temu trochę wyratował końcówkę znowu Ryoyu, ale tutaj jeszcze dołożyli Junshiro, dołożył tutaj jeszcze Ren Nikaido i też fajną końcówkę, jak mówiłem, Noriaki Kasai. Polska. No, tutaj musimy dodać, że absolutnie średni sezon, bo Norwegowie wybronili się w końcówce, no ale my jedno podium samego Aleksandra Zniszczoła w Lahti, miejsce trzecie. Na Mistrzostwach Świata w lotach, no, były one przyzwoite, bo szóste miejsce Piotrka było akurat fajne, w drużynie ósme, można byłoby tam powalczyć trochę o lepszą lokatę, gdyby nie dyskwalifikacja Olka, ale rzeczywiście, w porównaniu do rok temu to jest absolutny dramat. Kamil Stoch w nieformie, Dawid tak samo, Piotrek tak samo. Była absolutna niestabilność. Jednego weekendu Piotrek mógł skakać na poziomie czołowej dziesiątki, a za tydzień nawet nie zdobyć żadnych punktów. No taka była niesamowita sinusoida naszej reprezentacji, że nie wiedziałeś, kto zabłyśnie w tym weekendzie, a kto w tym, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało za rok, bo rzeczywiście najgorsze też jest to, że nie było żadnego młodego skoczka. Najmłodszy był chyba 24-letni Paweł Wąsek.
No nawet taka Finlandia, tacy coś i próbowali takimi młodymi skoczkami próbować, no ale Polacy nawet ani razu. Nie było takiego Habdasa, Juroszka, Amilkiewicza, Łukaszczyka, chociaż na niego to jeszcze trochę za młodo, no ale rzeczywiście nie było nawet zawodnika poniżej 20 lat. No rzeczywiście jest problem wprowadzać zawodników, a przecież za kilka lat będzie trzeba ich wprowadzać i nie wiadomo, czy będzie za późno ich wprowadzać, żeby za kilka lat, bo jest duża szansa, że może będziemy mieli taki duży marazm, że te sezony takie średnie jak ten będą się tak naprawdę powtarzać. No i Austria, no co tu mam do dodania? Doskonały sezon, dominacja Krafta, Austria absolutnie dominuje w Pucharze Narodów, bawili się tak naprawdę czasami, nie wiem, ile mieli tam dubletów pierwszego i drugiego miejsca, albo w ogóle mieli zawodników dwóch na podium, nawet im się zdarzyło raz mieć trzech. Oczywiście, Kraft mistrzem świata w lotach, trochę niedosyt, bo nie zdobyli tylko srebro u siebie, jeżeli chodzi o drużynę, ale nadal to była przemocna ekipa, którą nikt nie potrafił się przeciwstawić. No i rzeczywiście jednak Austriacy znowu wygrali Puchar Narodów i patrząc na to, jakie talenty wypływają z nich, no to tak naprawdę nie ma co się rozgadywać. Tu dalej pewnie taką dominację będziemy widzieć i nie wiem, co musi się stać, aby Austria miała jakiś taki kryzys jak, nie wiem, Polska czy Norwegia. No tu naprawdę nie wiem, co się może wydarzyć. Mamy teraz Niemcy, ostatnią reprezentację w tej tier liście. No i oczywiście też doskonały sezon, bo ten ostatni był bardzo blady. Tam też bardzo pojedyncze, słabsze wyniki. Początek był znakomity. Niemcy liczyli, że turniej czterech skoczni wygra Niemiec. Nie udało się, ale Wellinger znowu był w kapitalnej formie. Geiger początek sezonu też miał dobry. Paszkę. Niesamowita cierpliwość tego zawodnika, że potrafił tyle lat czekać na swoje pierwsze zwycięstwo. Laje wrócił do fajnego skakania, chociaż też w końcówce opadł sił. Raimund też fajnie. Ciekawa była decyzja tego, żeby nie postawić na Schmida i Eisenbichlera rzeczywiście. I to się sprawdziło, bo ci zawodnicy nie zawiedli. I jeżeli chodzi o całe Niemcy, to naprawdę bardzo dobry sezon i znacznie lepszy. Widać, że Horngacher pokazał, że ten sezon 22-23 to ewidentny wypadek przy pracy, bo naprawdę Niemcy pokazali się z kapitalnej strony, ale rzeczywiście widać zmęczenie w końcówce. Absolutne zmęczenie, szczególnie Wellingera, bo jednak u Paszkę też fajnie nadal jednak skacze, ale no Raimund, Laje, Geiger już trochę się czują pewnie zmęczeni. Tak by wyglądała ta tier lista. Dość bardzo ciekawie przeszliśmy, bo to jest 18,5 minuty, jak to nagrywam. Jest trochę długo, trochę się rozgadałem, no ale no cóż, trochę bardziej o innych, trochę mniej o innych reprezentacjach. Jak ja podsumuję ten sezon? Taki średni, bo wiadomo, takie sezony, gdzie najważniejsza impreza to Mistrzostwa Świata w lotach, też oni nie urywają wiadomo czego.
No ale wiadomo, były fajne konkursy, były te trochę bardziej absurdalne. Zostały nam dwa konkursy, jak to oglądacie może już nawet jeden albo już w ogóle, bo ja to nagrywam w piątek wieczorem. 18:23 tutaj mi się pokazuje na telefonie godzina, więc pewnie to jeszcze się zrenderuje. No i tak 20 zobaczycie ten film na kanale. Cóż, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku, czyli... No właśnie, nie wiem, bo zdecydowałem, że jak skończy się sezon Pucharu Świata, to też już nie będę nagrywał aż tak często. Jeden film w tygodniu, dwa filmy, jeden film w tygodniu, dwa w tygodniu, no to wolę taki na przykład jeden film co półtora tygodnia. Bo nie ma sensu robić jakiejś serii, bo wiadomo, że one i tak wyświetleń dużych nie zrobił, więc nie wiem, kiedy się widzimy, może za tydzień, może za dwa, ale na pewno przyjdę z jakimiś fajnymi filmikami, które nie będą polegały na gameplayu czy losowej grze na telefon, bo też wiem, że to jest też trochę za nudne czasami. Do zobaczenia i dziękuję Wam za ten sezon, bo już tak naprawdę jest to ostatni odcinek z tego sezonu 23-24. Miło było i liczę, że się spotkamy w listopadzie z nową werwą, z nową siłą i z tym, że Polacy będą skakać fajnie jak rok temu. Do zobaczenia i siema.